O, to Cezar, jak się nie ogoli. O, to Bartek jak jest głodny, o tak o robi. To jest Bartek jak do lustra patrzy. <laughs>
Nie, nie, tam była przecież taka bełchatowska ta maska.
O, Smigol jest. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. Dzisiaj wraz ze mną gra ten oto jegomość, Bartolinka.
Ciuch, ciuch, hejka.
Dzień dobry, proszę państwa, czy jak się mówi dzień dobry w Halloween? Cukierek albo psikus, czy, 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 czy coś takiego? Proszę państwa, po latach nastąpiło pojednanie. Mnie i...
Na, na czat nieokreślony.
Mnie i tego samochodu oczywiście.
A.
Eee... <laughs> Także kupiłem w końcu tego Albany, jak on się nazywał, Frankenstangę, także miejmy nadzieję, że uda się z niego coś fajnego zrobić. Pamiętamy, że już z pięć lat temu pewnie na Halloween graliśmy wraz z ekipą właśnie z takim samochodem i w końcu po pięciu latach stwierdziłem, dobra, kupię ten samochód i go przerobię jeszcze na odcinku, a Bartek będzie mi fajnie towarzyszył.
Tak było. Jak, jak, jak zawsze.
Także lecimy. Lecimy sobie to zrobić. Ja oczywiście przypomnę na początek, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej takich luźnych odcinków, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Oczywiście wpadnijcie na różne kanały Instagrama G dwa. Wszystkie linki Discord macie w opisie pod filmem, proszę państwa, wszystkie linki.
Wszystkie.
Dokładnie tak.
Wszystkie.
Tutaj mamy bardzo blisko miejscówkę do tego, żeby sobie samochodziki przerobić.
Na szczęście, bo akurat on należy do jakichś tam bardzo...
Także panie...
Ten samochód taki no szczególnie miły w prowadzeniu.
Do czego nie należy?
Nie oszukujmy się.
Jak to niemiło ci się prowadzi taki samochód?
<laughs> Czy ten właśnie, co teraz robię, będzie odpowiedzią na twoje pytanie?
Dobra. Eee, to była odpowiedź na a kto pytał, idealna. Także lecimy Albany Frankenstangę, klasyki sportowe.
No właśnie, ale co pytał? <clears throat>
Proszę państwa, nie wiem co to ma ze sportem związanego, ale chyba mnie, siedzącego, oglądającego czasem coś ze sportu. Pancerz sto procent, hamulce rajdowe, silnik najlepszy, materiały wybuchowe wszystkie, maska, uuu, jaka maska, ale te, ta ale szczerze, ta pierwsza jest taka chyba najbardziej pod tego, uuu, tak, Frank- Frankensteina takiego.
Oj. O Jezu, to jest paskudne. Pasująca?
Klaksony, zostawiamy to, co jest wnętrza zdobienia, o. A, to po prostu figurkę mogę wybrać. Jakiegoś zawodnika N B A, tutaj to są takie um, typowo związane z Halloween.
<laughs>
Mm, czy ja chcę coś z Halloween? Może tak, może nie.
Uuu.
Yy, wezmę sobie, co to jest to?
O, o, o.
Może weźmiemy sobie to? Nie, nie, tu był taki, o, tego sobie weźmiemy po prostu. Nie będę mówił co.
Ej, są w ogóle nowe figurki.
Jest taka szansa. Reflektory, ksenonki oczywiście, neonki.
I fajne.
Uhu, neonki, jak zwykle.
Ulala.
Oznaczenie. Oznaczenie można sobie wybrać wcześniej, dzięki czemu też nie musicie zmieniać tego oznaczenia później i tracić kaski na przykład. To jest taka rzecz. W ogóle przy tych oznaczeniach płomiennych mamy o, oznaczenie, mamy w sensie też napis Albany od firmy na silniku, co jest dosyć fajne i tak naprawdę tylko na tym, na płonącej śmierci tego nie ma.
No. Tak.
Co ciekawe, w sumie nie spodziewałem się czegoś takiego. Lakierowanie, kolor podstawowy. O Jezu, jakie kolory tu są. Metaliczny może.
Hmm.
Jaki, Bartek, kolor dobrałeś do tego pięknego pojazdu?
Różowy. Pytasz się, jakbyś nie wiedział.
Naprawdę wziąłeś różowy?
Jeszcze nie.
Okej, jeszcze nie.
Ale... <laughs> Jeszcze nie.
Eee, ta czaszka będzie z wieloma rzeczami pasować, ale z niewieloma będzie tak pasować idealnie i zastanawiam się, czy zrobić tak jakby pod idealne pasowanko, czy raczej takie gryzące się trochę. Właśnie, ten fioletowy nie był ogólnie zły, a boję się, dobra, boję się. Zrob... Zrobimy po prostu jasny kolor, żeby było widać jakkolwiek na miniaturce, czy, czy, czy coś takiego. Ja się boję to, co Bartek zrobił, szczerze powiedziawszy, widzowie.
Nie, po prostu widziałem, jak to różowy wygląda ciulowo na tym aucie. Po raz pierwszy to powiedziałem, ciulowy nie pasuje do tego samochodu.
Widzowie, przepraszam was za samochód, który Bartek zrobi.
Ej, to będzie ładne autko. Halo, czy ja kiedykolwiek zrobiłem brzydkie auto? Nie odpowiadaj.
No dobrze, do, dobrze, że mam nie odpowiadać, szczerze powiedziawszy.
Dziękuję.
Na ten temat, no powiem tak, na ten temat wypowiedział się już chyba każdy, kto miał okazję widzieć samochody Bartka, także o, czaszkę można logiem ekipy na przykład zasłonić, Cox.
Przypominam, nie macie gustu. Dzięki. Nie macie gustu, dzięki, dzięki.
Zawiesze... O Jezu! Ojojoj! Zawieszenie rajdowe można tu wrzucić. Ojojoj, nie, nie wiem, czy to zawieszenie będzie takie świetne. Skrzynia biegów oczywiście rajdowa, turbo, tuning wrzucony, koła, rodzaj kół. No te koła mi się nie podobają, to na pewno.
Hmm. Może na bogato.
Jakie to na bogato u ciebie, Bartek, będą?
Zobaczysz.
Ja się naprawdę boję i obawiam o to, co zrobił Bartek z tym samochodem.
Ej, no przecież... Ach, nie znacie się.
No co? No co?
Nie znacie się, nie macie gustu, tam cicho siedźcie.
Widzowie, przepraszam Bartek, ale ja się muszę wstawić za widzami. Widzowie zawsze się znają.
No dobra, oprócz widzów, bo widzowie są najlepszymi koksami, przecież każdy o tym wie.
No dobra, Bartek, teraz to, to nawet nie brzmiało, choć trochę, wiesz, jakbyś to powiedział na poważnie.
<clears throat> Próbowałem!
Jakbyś na poważnie powiedział, Bartek, no pro, proszę cię.
Próbowałem! Dobra, po, poczekaj. Widzowie są najwspanialszymi koksami, jakie kiedykolwiek chodzili po tej ziemi.
Nie no, Bartek, przecież to brzmi, jakbyś kłamał im w żywe oczy w tym momencie. Widzowie, proszę w komentarzach napiszcie, czy, czy przyjmujecie to, co Bartek powiedział, czy średnio. Ja bym obstawiał raczej, że średnio, naprawdę.
Jak tego nie przyjmiecie, to już na odcinka nie będę, pamiętajcie.
To jest y, groźba już, Bartek. To podpada pod pewien y, paragraf G T A.
Nie, to jest obietnica.
A obietnica, okej, dobra.
To jest obietnica.
Limuzynowe szyby. Proszę bardzo. I jeszcze tu by się przydało zmienić jeden kolor. I to jest ten kolor, który mi cały czas chodzi po głowie, ale to, to jest typowy kolor, jeżeli o to chodzi. Yy, czy nie oznaczenia światła, zestawy neonowe. Kolor neonowy, ale mnie kurczę nohal swędzi.
Boże, co ja robię?
Kolor neonowy ekipy? W ogóle jest coś takiego?
No.
Wow, ekipa A...
No tak. O.
Ta, taki kolor? Nie, dobra, robimy pod jeden. Robimy pod jeden dzisiaj. Dzisiaj monotematycznie w kolorach, jeżeli o to chodzi. Przy czym...
Nie, dobra, muszę.
Tu, czarne światło?
Po prostu muszę to zrobić.
Ej, możemy taki dać. To jest taki jakby inny troszeczkę. Dobra, weźmy sobie to. I wydaje mi się, że to wszystko u mnie, szczerze powiedziawszy, że nie mam nic więcej do, do przerabiania.
No ja już kończę.
Bartek, oj, pierwszy raz szybciej od Bartka przerobiłem, proszę państwa. Tutaj tak naprawdę wiele przeróbek nie ma.
No.
To jest taki bardziej pojazd bardzo kolekcjonerski, który no wygląda trochę jak pół dupy zza krzaka wystające, także ni to, ni to fajne, ni to złe, ale nie wiadomo po co komu. Zresztą no ten dach rozłożony z tyłu to ja się nie będę na jego temat wypowiadał. Panie Bartłomieju, ja już jestem, ja już czekam.
Już szkaluję. Chwilka, tylko odpicuję swoją bryczkę.
O, Bartek, ty tam...
Żeby była piękna. Jak zwykle.
O kurde, z parkowaniem tu mógłby być problem czasem, z tego co widzę. Jakby tu było pełno samochodów.
A, to już koniec, dobra.
Nie no, patrzcie, jak, jak koks można parkować.
Wychodzę.
O i tyłem, i pyk w inny samochód.
Cześć.
Dobra, witam, ale kolory mamy podobne przynajmniej, więc to jest plus.
No.
No, ten różowy. Powiem, mogłeś zrobić gorzej, szczerze. Trudno coś zrobić więcej w tym samochodzie, nie? Bo one wyglądają bardzo, bardzo podobnie, jeżeli o to chodzi.
No. Dlatego właśnie na szczęście go uratowało to. Nie mogłem więcej zrobić.
To, to go uratowało. Okej, Bartek, podjedźmy jeszcze, zanim sobie zaczniemy go tak poważnie testować, podjedźmy sobie, bo mam wrażenie, że nasze stroje e, nie pasują trochę do konwencji Halloween.
<clears throat> Dobra. No tak troszkę.
E, przed chwilą w ogóle, nie wiem, czy to jest wprowadzone w G T A. O, Bartek już rozwalił samochód. O, pa, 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 patrzcie.
Nie, to się ślizga. To się ślizga.
Okej. Tak, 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 dobra.
No tak.
Dobra, Bartek, chodź tutaj.
Ale mam ci to ochotę tam puknąć.
Dobra, to może...
Żartowałem! Nie dotknąłem cię. Nie dotknąłem cię. Uś... Nie, <laughs> nie.
Dobra, Bartek, pierwszy idziesz ten makijaż robić.
A, rozumiem.
Pierwszy idziesz ten makijaż robić, ja czekam tutaj. Eee...
Rozumiem, że kobiety przodem, okej.
Ja tak, oczywiście zawsze.
G P.
Eee, ja tutaj pokażę widzom na F jeden, jakie piękne samochody mamy.
To nowe fryzury?
Oczywiście, proszę, no tak, ale nowe makijaże, makijaż sobie zrób nowy.
Jaki jest makijaż? Nic nie mam nowego.
Jak nie? Nowe makijaże masz, Bartek.
Na pewno makijaż to jest, a nie to nie jest farby na twarz przypadkiem?
No może to być farba na twarz, makijaż, no bez różnicy, Bartek przecież.
E, to jest właśnie wielka różnica.
Nie no, no be, bez, <laughs> bez różnicy, Bartek. Dobra, wchodzę.
Ej, Pogu!
Fryzjer jest zajęty, kurde! Bartek, ile będziesz ten makijaż robił?
Poczekaj, daj mi się...
Dobra, jadę do drugiego fryzjera w takim razie. O kurde.
To jest ciężki wybór.
Bartek, bo coś ci pyrka.
Zostaw mój samochód!
Bartek, nie chcę ci nic mówić, ale coś ci tam pyrka na tym samochodzie. Coś ci pyrka.
Żeby za chwilę... Żeby za chwilę ty nie pyrknął, kurde.
No nie, nie wiem, co się wydarzyło, ale coś ci pyrka na samochodzie.
Gdzieś tam. Ej, to jest Pogu, biorę to. Mam już.
Dobra, ja biorę jakiś strój, makijaż też chcę wziąć. No a później jeszcze maskę, żeby zasłonić ten makijaż.
<laughs> A to fryzurę też, czy bez?
Na pewno. Bartek, jak chcesz fryzury, to się zmień, no ja ci nie będę bronił zmiany fryzury, nie?
Na łyso.
Przecież.
<laughs>
<laughs> Przejrzeć stroje. Cayo Perico Heist, ale ja nie chcę Cayo Perico Heist, ja chcę zobaczyć poszczególne przedmioty po prostu.
To pasuje. Biorę.
Dzisiaj kupiłem dwie kurtki. W ogóle ludzie, wiecie jak już posrało nas na tym świecie? Ja kupiłem dwie kurtki, dwie koszule flanelowe i zapłaciłem tysiaka za cztery rzeczy. Kumasz to?
Aha.
Myślałem, że się zesram chyba, jak e, sprzedawca powiedział cenę i ta tak, o cię panie, ile pieniędzy?
No cóż.
Tysiąc złotych? Przecież to za to sobie można życie ułożyć od nowa, dosłownie.
W takich czasach ży żyjemy dziwnych, niestety.
A to kurde, co, co się wydarzyło? Dobra.
Jak wiesz, co jest śmieszne? Fryzura na łysola nie, nie jest już ten.
Ja myślałem, że powiesz, że ty jesteś śmieszny. <laughs> Haha.
A to to już inna sprawa. No.
Albo za... Nie, to byś powiedział, że zabawa... Co ty, Bartek, tam robisz w ogóle?
No próbuję gładko ogolone sobie wziąć, a nie mogę tego kliknąć, bo jest niedostępne.
Jakie w sumie fajne te są. O kurde, ej, fajne, fajne, fajne.
No fajne, fajne.
O kurde, o, tego się nie spodziewałem, że są takie rzeczy.
Mam wrażenie, że weźmiemy to samo na chwilę.
Bartek, ty robisz makijaż, a jestem w sklepie odzieżowym. Nie robimy tego samego.
A może robimy?
Ewidentnie.
Tylko tego nie wiesz.
Dobra, nakrycie głowy. Ehm... Nie no, nakrycia głowy to ja zaraz maskę ubiorę na łeb.
Soczewki jeszcze.
<laughs> Jezus Maria, Bartek, zwolni mi tego fryzjera dzisiaj.
<laughs> O,
Proszę cię. Te, te też bym chciał przejrzeć y, dostępne artykuły y, u tego, u fryzjera, naprawdę.
o, biorę.
Boję się, co Bartek wybrał, szczerze powiedziawszy, naprawdę. Ja się poważnie w tym momencie boję.
<laughs> <laughs>
Spodnie w kant będą idealne do tego. Skórzane spodnie, co jest?
Brwie.
O Boże, jakie spodnie, ale do tych laczków tak średnio.
Wiejska blachara. Okej, biorę.
<laughs> Typowy Bartek zabrzmiało w sumie.
Jeszcze jak?
Spodnie sportowe. O kurde, jakie sp- O Jezu. Jakie spodnie.
Ja się boję. Ja się boję, co żeś tam wymyślił.
Ja nic nie wymyśliłem w ogóle, Bartek, nie, nie wiem, o czym ty mówisz.
Mhm, oczywiście.
Dobra, jadę po tego, jak mi zwolnisz w końcu ten makijaż na morze, żebym się bardziej wrzucił, wczuł w pogodę i w tego.
No już. No już dzwoniłem.
Pogoda raczej nam pozwala wczuć się w Halloween. Mam nadzieję, że na Halloween nie będzie takiej pogody, szczerze powiedziawszy. Ej, dobra, pytanie, czy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym chodzi się od drzwi do drzwi w Polsce i mówi się cukierek albo psikus?
A coś chyba słyszałem, że właśnie mają tylko zakazać w tym roku.
Co?
Coś chyba tam czytałem na Facebook, na gdzieś tam, nie?
Ja nie wiedziałem, że ludzie w ogóle to robią, a co dopiero, że zakazać.
No, nie no, chyba chodzi, chodzili tak dawno u mnie, przynajmniej.
Dobra, zmienić wygląd. Bartek, co zmieniamy w twarzy?
Wszystko, przyda się wszystko zmienić.
Okej, dobra, dzięki Bartek. To już wszystko, to jest farby na twarz, czy gdzie to było? Czy makijaż?
Ta, farba na, to była farba na twarz.
Nie, to nie jest farbie chyba na twarz.
To jest farba na twarz.
A, dobra, może być farbie na twarz, to prawda, bo... Tylko od którego miejsca to się zaczyna? Ja tak...
Trochę w dół.
Ja od dołu poszedłem, Bartek.
Ale brzydal, patrzcie widzowie.
Mm, ej, ładniejszy od cyby.
Nie, zdecydowanie nie.
Przydałoby się kupić y, trochę tej farby na twarz, ale najgorzej, bo mi rogi teraz przeszkadzają trochę, z tego co widzę.
Dobra, to w sumie jeszcze, o. Jakie rogi? Co?
No ja mam rogi, Bartek, nie wiem, czy, czy zauważyłeś.
Idę do, idę do tego. Idę się przebrać.
Dobra, to wygląda nawet spoko. No ja mam rogi! No idź szybko się przebrać, to jeszcze pojedziemy sobie po maski i polecimy z Halloween. W ogóle nie wiem, czy to jest właśnie w ramach teraz Halloween, to możecie śmiało w komentarzach napisać. Ale zauważyliśmy coś takiego chociażby jak e, dziwne burze takie, wiecie, bardzo dziwne, taka nie...
No. Takie bardziej mocarne niż poprzednio były.
mroczne, takie mroczne bardzo burze w G T A. Dodatkowo e, dzieją się rzeczy niesłychane, typu mgła nad, unosi się nad ulicami Los Santos w nocy, co też jest dosyć dziwne. E, oprócz tego e, dzieją się też rzeczy takie jak pełnia księżyca. O co z tym chodzi? Ja nie wiem. Czy to chodzi o morderców? Bartek tak mi powiedział, że ktoś mnie chce zabić, a ja powiedziałem wtedy, Bartek, jestem sam na sesji. A Bartek powiedział, dlatego tam przyjdę, żeby cię rozwalić.
Już. Tak było, nie kłamię.
No, także... O, jest na tego, na Jokera widzę malowanie. W końcu ktoś jak będzie chciał sobie Jokera zrobić, to będzie miał takiego pełnoprawnego chyba Jokera.
No, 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 tylko raz w roku jest to, to tak, że korzystajcie.
Ale nie, no bo jak sobie kupisz, to chyba będziesz miał, tak, cały czas.
Tak, zostaje. Dopóki nie zmienisz sobie ten, dopóki nie zmienisz sobie chyba.
Oskurowany demon, krwawy demon. Szkoda, że nie można tego szybciej jakby pokupować.
Ej, w ogóle gdzie są ten? Gdzie są te rzeczy na Halloween? W sklepie?
W sensie koszulki I T P.
Jakie? Co, co to znaczy rzeczy na Halloween?
A, dobra, to nie wiesz. Okej, nieważne.
Co to, Bartek, znaczy rzeczy na Halloween?
Bo ja już mam plan. Nic, nic. To jest tylko moja słodka tajemnica.
Okej, Bartek, cie, ciekawie, ciekawie tam się bawisz, to, to dobrze wiedzieć.
Zawsze i wszędzie.
Dobra, Bartek, bo ja tutaj muszę chyba dobrać pod ciebie yy, twarz trochę, ubranie.
A może...
Dobra, ale ten makijaż, tam chyba było coś takiego typu siła makijażu, było coś takiego? Czy tej farby na twarz?
Nie, chyba tylko jak makijaż miałeś. To robiłeś, to pod...
Makijaż, oczy, szminka.
podejrzewam, że było tylko...
A, no jest taka szansa. Co jest we fryzurach w ogóle nowego?
O, o, o.
Jest jakaś nowa fryzura, Bartek?
Mm, nie właśnie, w sumie nic chyba nie było.
Okej, sprawdźmy to. Czy jest jakaś super fryzura nowa? Nie widzę, szczerze powiedziawszy.
Ale mogę się mylić jak zwykle.
O, a to daje takie coś jeszcze, jakby postrzelony człowiek był. Dobra, zmieniamy fryzurę, proszę państwa. Magia dzieje się na waszych oczach e, dzisiaj. Dzisiaj szykujemy się na Halloween.
Gdzie to są spodnie?
Samochód mamy, twarz już mamy, yy, ubranie powiedzmy, że mamy. Jeszcze jakąś maskę oga. Ej, kurde! Ale chłop się odwalił na Halloween. Okej, świetne, takie nowoczesne Halloween, te laczki jeszcze, piękne, piękne po prostu. Proszę państwa, będę miał piękną postać na Halloween.
O!
Yy, jakby te kolory jeszcze grały, te spodnie z bluzą trochę to są inne odcienie.
No i subcio!
Tak mi się wydaje.
Teraz buciki jeszcze, gdzie są buty? <clears throat>
Dobra, Bartek, możemy jeszcze wpaść, zobaczyć te maski, także fajnie jakbyś się ruszył stamtąd.
Dobra, już mogę w sumie iść. Jestem gotowy.
Dobra, chodź, chodź, chodź i lecimy. Maski i ocenimy, proszę państwa, to do was, od was zależy, kto będzie miał ładniejszy strój Halloween na Halloween, halloweenowy. To wy, widzowie, oceniacie w komentarzach pod filmem w skali od zera do dziesięciu nasze stroje Halloween.
Wiadomo, że ja.
Mam nadzieję, że tym razem ja wygram, bo ostatnio wygrał Bartek, po prostu przyszedł, pojawił się i wszyscy się przerazili, także oczywiście żarcik, kosmonaucik taki, no.
Ehm.
Żeby nie było, żarcik.
Tak, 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 tak. <laughs> To zawsze mnie tak obraża.
A ja mówię prawdę, także...
<clears throat> O ty kurde.
Bartek, ale to ty się zgłosiłeś tak na jako strój Halloween i to ty wygrałeś. Więc wiesz, kurde.
To po prostu się pojawiłem i nic więcej.
<laughs> Po prostu przyjechałeś nas odebrać, nie? Z konkursu na stroje Halloween.
No tak.
I wygrałem.
Dobra, Bartek, ja już tutaj dojeżdżam i robimy zaraz najlepszy strój na Halloween.
Ja już właśnie jadę.
Tak naprawdę, wiecie, ci mordercy, którzy się pojawiają, tak naprawdę Rockstar do mnie zadzwonił, powiedział: ej, Hogaty, masz e, ochotę przebrać się za mordercę i pomordować trochę graczy na sesję? Ja powiedziałem: jasne, Rockstar, nie ma problemu, zaraz po tym będę to robił, jak usuniecie wszystkich frajerów moderów. A on wtedy powiedział: dobra, spoko, gościu, nie ma problemu. I tak właśnie wyglądała nasza rozmowa, proszę państwa, więc załatwiliśmy dwie rzeczy naraz jakby, także super.
Gdyby to było jeszcze prawdą. Gdyby to jeszcze było prawdą.
<laughs> Dobra, napad na kasyno to nie jest to, co bym chciał. O cie panie, nie... Takie maski są?
Nowe maski są jakieś?
O krucy, fruks. Jest jakaś żółta, ten?
Ups.
Czy tu nie rozwaliłeś znowu pojazd? Czy mi się tylko wydaje, Bartek?
Nie. Nie.
Oj, Bartek, mam wrażenie, że tak, że to twoje nie brzmi bardzo jak tak.
<clears throat> Nie. Nie wiem, o czym mówisz.
Hmm, także... W ogóle jest hełm grupy Zechs. Ty, koks. <laughs> Biorę sobie go. E, hełmy lotnicze są jakieś no... Uuu. A, czemu mi nie chce pokazać? To, ten, tego, szmeges, teges. Hełm lotniczy w panterkę. Ten przedmiot nie jest kompatybilny z twoim obecnym strojem. Z którym strojem nie jest kompatybilny? Takie hełmy. A mam taki w prawdziwości hełm.
Uuu.
Może nie taki jak teraz, z noktowizją, ani z termowizją.
Wataha.
A, hełmy lotnicze mogę teraz... Nie, nie mogę dalej zobaczyć. Yy, czekaj, gdzie...
Biorę to.
A bo ja, Jezu, ja na hełmy patrzę zamiast na maski, no głupi jestem, dobra, przepraszam. O właśnie, to chciałem.
No tak.
Where, where, where to jest?
To.
Bartek. Ten y, Wataha.
Yy, potwory.
Mm, partyzanci?
Nie, potwory po prostu. To jest czysta rogata czaszka, to się nazywa.
Ja jestem ślepy, albo nie widzę opcji potwory.
To jest szesnaste. To jest szesnasta z dwudziestu dwóch. Opcja.
Co? Co?
szesnaście na dwadzieścia dwa. Maski szesnaście na dwa. A bo ty inną maskę możesz szukać. Chodź tutaj, Hogaty. Ty patrzysz na pierwszą czy na drugą wersję tych masek?
Czekaj, bo... Czekaj, chyba, chyba na pierwszą, czekaj.
Tutaj właśnie, no właśnie tutaj, tutaj w tym miejscu, gdzie teraz ja stoję.
Gdzie? Gdzie? No właśnie brakuje mi tych twoich. No mam dwanaście, gdzie jest reszta?
I mam szes-, ja mam dwadzieścia dwa.
Where reszta? No to sam powiedziałeś, że są dwie ten. Masek do napadu na Diamond Casino. Czemu maski do napadu? A jak ty masz napisane, Bartek?
Ej, od góry do na dół? Czy jak?
Nie, jak podchodzisz do masek w ogóle. Co masz napisane?
Naciśnij E, aby przejdziesz maski.
To czemu ja mam na maski do napadu na Diamond?
A ty masz rozpoczęty może jakiś ten napad na kasyno?
No ale przecież ja nie jestem nawet ten.
To może coś się zbagowało. A weź wybierz po prostu maski jeszcze i wtedy spróbuj.
No ale mam maski jeden na dwanaście dosłownie, ale ten, czekaj. No, misja w terenie zakończona, zdobyto zestaw masek okej. Jest, dobra, dobra i teraz, ale to jest, ej, głupie to jest, przecież ja nawet nie miałem teraz nic rozpo...
No i teraz spróbuj.
Ty masz dwadzieścia dwa?
Tak, dwadzieścia dwa.
Czemu ja mam dwadzieścia jeden?
No jestem lepszy, S.
Ej, Eee, bez, bez takich mi tu.
<laughs> Ale...
Dobra, taktyczne, sportowe potwory. No, zaraz ci torbę na łeb założę, Bartek, i tak będzie, na tym się skończy.
To się przyda, kurde, brzydalu, a nie.
To by się przyda chyba.
To mi się bardziej przyda.
Czy potwory, gdzie te pot- gdzieś nowe miały być potwory, nie widzę nowych potworów. Odynia na łeb.
Tam jest ponad... Przecież tam jest ponad czternaście opcji w tych potworach. Ty ślepy jesteś?
Tak, jest sto jedenaście, na ile było ostatnio? No przecież pamiętam, że to było, o to miałem nawet na mordzie.
To jest trzynasta, to jest trzynasta, czysta roga...
To miałem, a no dobra, to jestem na sześćdziesiątym którymś tu, jak oto Cezar, jak się nie ogoli.
Tą watachę.
To biały likantrop. O, to Bartek jak jest głodny, o tak o robi. Mm, po prostu.
Ej, w sumie zjadłem coś.
No ja też, szczerze powiedziawszy.
<laughs>
To ja jak się zdenerwuję.
O tak.
Eee, dobra, teraz...
Wasza na ekipę się zdenerwujesz, tak właśnie <laughs> wyglądasz.
O, to Bartek y, powinien być, żartuję oczywiście.
Ale mam cię...
<laughs> To jest...
Widzę tył twojej głowy.
To, to jest Bartek jak do lustra patrzy. <laughs>
Nie, nie, tam była przecież taka bełchatowska ta maska.
Smigol jest. Dobra, Bartek, nie, nie mów sobie, jesteś smigolem po prostu.
My precious. My precious.
Dobra, tutaj Bartek pod wodą. Dużo tych Bartków w sumie tu jest, bez kitu. Cały czas Bartka widzę.
Jak, jak go tutaj nie lubić, no? Jak go tu nie lubić, tego gnoja?
Czysta, rogata maska, o, ale fajna. Ty, ale te też są, o, czerwony drut, to jest nowe. O! To jest Dame! Dobre maski, uuu!
No.
Prosta czaszka z, kolka, z kolcami, to są nowe czachy. I są fajne nawet, ty!
Nie, taka sobie.
Bartek, no... Ej, ale to jest dobre, jak masz taką czachę, jak masz taką mordę i odsłaniasz tak naprawdę, nie?
No.
Widzisz teraz moją mołdę.
No tak, widzę, widzę. Najpierw sobie zobaczę.
I... I skąd masz takie w ogóle ciuchy halloweenowe?
No, ze sklepu.
Kurde, ja nie wiedziałem, że są takie ciuchy halloweenowe.
Co mnie bije? No to trzeba było pytać. <laughs> Ała!
Kurde, gościu, zaraz będziesz tym kościotrupem.
Ała! Gościu! Dawaj.
Gdzie broń?
<laughs>
Gdzie broń? Bez broni!
Na takiego brzydala tylko broń, kurde.
Co? Ty patrzyłeś w lustro w ogóle?
Nie patrzyłem w ciebie.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ała!
No i widzicie, i tak się tutaj... O, jeszcze po tej czaszce, o, pyk.
Ała, ty gnoju mały.
Czekaj, bo ja ci chciałem twarz odsłonić, a ty się na mnie z pięściami rzucasz od razu.
To ty się na mnie rzuciłeś z pięściami, no co za gnój, no.
<laughs> No może, może tak było, no.
Może, może.
Dobra, patrz, o. I o, zemściłem się, to za mnie. O, to za mnie.
To nie jest nawet ty. On jest ładniejszy.
To za mnie, dobra, Bartek, patrz, patrz, patrz.
Dobra, no pokaż.
Tak wygląda teraz moja twarz, nie? Ładna taka, fajna, nie?
No, super, super.
Taka sobie ładna, fajna twarz. A to jest twarz, czekaj, gdzie to jest? Y, pojazd, to nie... <laughs> Styl, strójnie, akcesoria, maski.
Akcesoria, akcesoria, no.
Piękna twarz, dwa na dziesięć. <laughs>
Ej, co to jest za maska w ogóle? Ja takiej nie miałem!
Bo dostałeś za darmo na Halloween.
Ej, co, co to za maska? Ej, bez kitu, piękna maska.
Piękna twarz, no.
Ej, ale piękna maska w sumie. I na, nawet, nawet nie wiedziałem, że taką mam, ale jest ładna.
No.
Dobra, a jeszcze raz. To, ale śmieszne maski. O, kurde, dawno nie miałem tych masek. Czekaj, jeszcze sobie przegląd masek zrobiłem normalnie. Ej, ale strój mi oddajcie!
<laughs>
Nie, no i stu, strój mi zabrało przy okazji.
Teraz się może przerazić jak ja. To go.
Jaka gra nieserdeczna jest, bez kitu. Chciałem ci bez maski pokazać, o, jak moja twarz wygląda.
No patrz, teraz, tak, teraz ja się pokażę. Tak wyglądam w masce.
No.
Yy, akcesoria, gdzie jest to? O Jezus.
No. Widzę to. O, o, jak, jak pies.
two thousand years later. Mhm. <laughs> A tak wyglądam bez maski.
Dobra. Chłopcy sobie zrobił jeszcze czerwone ten, no chłopie, jak ty byś tak nigdy nie zrobił. Pa, pyk, kolano, drugie kolano.
Ała! No, pod strój se zrobiłem.
O!
Pod strój se zrobiłem.
No, rozumiem, ale to nie jest kościotrup.
Sam jesteś kością. Czemu ja mogę ci trafić? Sam jesteś kością. O ty gnoju.
Pyk, pyk, pyk. I tym optymistycznym akcentem Bartek stał się kościotrupem i wygrał dzięki temu dzisiejszy konkurs na strój halloweenowy. Dziękujemy bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.
Jej! Elo, elo.